Jedzie przez ziemię lokomotywa, wielka, ogromna i śnieg z niej spływa.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Wakacje w pełni, pociągi zapchane, inflacja szaleje, a w kinach tak sobie. No, powiem Wam, że się nie dziwię, bo na przykład znalazłem w Warszawie kino, gdzie bilet weekendowy kosztuje prawie sześćdziesiąt złotych. Tak czy inaczej tłumów nie ma, a w dalszym ciągu rządzi i lata z gołym tyłkiem Thor.
And flick.
A teraz o tytuł największego przeboju kinowego tego lata zawalczy Pitt, Brad Pitt, który wsiada do pociągu nie byle jakiego. Akcja dzieje się w słynnym japońskim pociągu Shinkansen. Taka, taka T L K nasza, taka tania linia kolejowa, tylko trochę szybsza. No więc właśnie w tym pociągu akcję swojej powieści umieścił Kotaro Isaka. I na podstawie właśnie jego książki powstał ten film. A reżyserem jest um, twórca i weteran takich słodkich komedii romantycznych jak John Wick, Atomic Blonde czy Deadpool dwa.
Little off course here. Holy mommy fucking shit! Oh yeah, that's right, Bedlam.
A tak a propos, David Leitch przez lata całe był kaskaderem i dublerem Brada Pitta w takich filmach jak Fight Club,
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Ocean's Eleven, Troja czy Pan i Pani Smith. A potem Leitch zabrał się za reżyserię i właśnie spotkał się na planie zdjęciowym, po raz pierwszy spotkał się z Bradem Pittem, będąc już reżyserem, na planie filmu Deadpool dwa. I tam właśnie Brad Pitt zagrał porażającą i elektryzującą rolę.
But Vanisher! Ha ha! Nice! Vanisher! Maybe the wind can't blow what it can't see.
Really?
To była iście ognista kreacja Brada Pitta, godna Oscara w kategorii najlepsza dwusekundowa rola męska.
But there is a slight chance Vanisher could make it. Nope, no chance. He's he's dead.
Ale w filmie Bullet Train e, Brad Pitt gra dużo większą rolę. Dużo większą, bo właściwie główną. Główny bohater ma ksywę Żabka. Nie, Biedronka, Biedronka, myli mi się. W każdym razie, no właśnie, nasza Biedra to taki pechowy nieco złodziej, no w wieku, że tak powiem, już średnim.
Deer Creek International Business Solutions, how can I help you?
I am ready.
Well, that's great, Ladybug.
Ladybug?
Your new operational name.
Oh, I see what you're doing. Ladybug's supposed to be lucky. Ha.
You don't have bad luck.
Really? My bad luck is biblical. I'm not even trying to kill people and someone dies.
ZUS przeliczył mu na nową emeryturę i niestety chłop dalej musi dorabiać. A trzynastki i czternastki też nie pomogą, bo to jest koszmarna inflacja. Po prostu tam, no w tej Ameryce oczywiście ta inflacja, no nie u nas, nie.
Konnichiwa.
No i teraz, żeby jakoś dociągnąć do pierwszego, no to Biedrona musi z pewnego pociągu e, świsnąć, ukraść pewną walizeczkę.
That's too easy. Shit.
No, niby prosta sprawa, ale jednak nie, bo chętnych na ten neseserek walizeczkę jest naprawdę wielu i cała sytuacja się zagęszcza.
What?
Remember those two wackos from the Bolivia job?
The twins?
Yeah, not so sure they're twins.
Get off the train.
Opis wszystkich wątków, które reżyser, scenarzysta i wszyscy inni włożyli do tego filmu, no to by zajęło prawdopodobnie takie parę godzin. Ale e, tak w skrócie dla kinomaniaków, ten film jest o zemście. No tak, o zemście jest. I właściwie przez przypadek Biedrona e, e, no, trafia w sam środek tej krwawej wendety.
You stab me? I will never stop coming for you.
Bullet Train to kolejni bohaterowie, którzy wkraczają na arenę pociągu i myślą, że mają jakieś swoje interesy do załatwienia. Myślą. Ale tak naprawdę w tle czai się biała śmierć, taki Master of Puppets.
When we get off this train, we work together or we die alone.
Maybe there's a little head trauma.
A my, widzowie, skaczemy od postaci do postaci, próbując złapać jakiś sens. Ale ogólny sens a, filmu dla nas kinomaniaków to mm, w skrócie efekciarska, zwariowana, ociekająca krwią brutalna jatka, podlana czarnym i absurdalnym humorem. Humorem, w którym, no powiem wam, świetnie odnajduje się brat Biedrona zwany Pitem. Nowe ja Biedronki, jego terapia, zen i niechęć do gniewu i przemocy wypadają no naprawdę przezabawnie na tle morza krwi, trupów i zabijania. A w dodatku wszystko to przez Deadpoola.
All right.
Kolejne sceny walki są zaaranżowane naprawdę niesamowicie, niezwykle pomysłowo. Nie ma to absolutnie nic wspólnego z realem, ale jak to się ogląda?
Hmm?
Bullet Train to zwariowany miks kolejnych gagów i walk, podkręconych na maksa. Wiem, że to adaptacja powieści, ale jak na film mam wrażenie, że jest tutaj zbyt dużo wątków i postaci. Plus mamy głos Sandry Bullock i flashbacki, które choć na chwilę zabierają nas z tego pędzącego pociągu. Głębszej śliwki <clears throat> myśli raczej w tym filmie nie szukajcie. Bullet Train. Po prostu dostajecie krwawą jatkę na sterydach, jadowitego węża, japoński kibelek, jakuzę i samurajskie miecze. To ja akurat lubię.
Asaidomash. Teriukinza. Asaidomash.
To trochę film a la Tarantino, trochę Kitano, trochę Deadpool, a więc co kto lubi. Głównie jeśli lubi absurdalne, pomysłowe zabijanie w pędzącym pociągu. Nie będę za bardzo rozwodził się nad tym filmem, bo to nie taki gatunek, który trzeba rozdrabniać na szczegóły. Um, ale mam wrażenie, że było to nieco za długie, tak jak tyrady i dialogi naszych bohaterów, a przez to został zaburzony rytm całej opowieści, całej akcji. No, po prostu momentami się to trochę dłużyło, jak jazda P K P.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili Nie czeka.
Ale kilka scen jest naprawdę niesamowitych pod względem choreografii walk albo przeuroczych, jak na przykład Channing Tatum i jego seks. Albo e, historia pewnej butelki wody. <laughs> Taka mała montażowa perełka.
I'm not the only one on this train looking for this case.
A Brad Pitt, e, czyli Biedrona, no powiem wam, że jest zadziwiająco pasujący do tej roli. Taki delikatnie nierozgarnięty i zadziwiony pechowiec, zadziwiony tym, że wokół niego krąży tyle przemocy i zabijania. <laughs> I ten kontrast, ta zbitka daje naprawdę niesamowity efekt. I powiem wam, że chętnie zobaczyłbym go w tej roli w kolejnym filmie.
Maybe. Sorry, buddy.
A więc Bullet Train to świetnie zrealizowane wakacyjne kino krwawej akcji i rąbanki bez pretensji do, no właściwie do czegokolwiek. Po prostu oglądasz i <gasps> tyle i aż tyle. Albo łapiesz za hamulec.
I, I gotta get off this train.
No a teraz wyobraźcie sobie taki film u nas w Polsce. Pędzące P K P pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dziki tłum nad morze, klima padła, a prądu nie ma. No, to niestety była opowieść z własnego doświadczenia. Kiedyś jechałem czymś takim właśnie z Kutna do Warszawy, a on gdzieś tam dalej jechał. Pozdrawiamy P K P.
Okay, kid, come on. Kid, come on.
I can't! My backpack is stuck!
What? Leave it. Let's go. We gotta go.
No, I...
We gotta go.
No, I can't!
Right now, young lady.
A wracając do naszego luksusowego pociągu, do Bullet Train, moi drodzy, a ocena. Na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie sześć, sześć i pół właśnie za tę niesamowitą pomysłowość przy choreografii walk i zabijania.
Kid, please.
A więc co kto lubi?
Asainosh. Kinta. Asainosh do.